MMA.pl, Michał Rogoziński, jesteśmy na PG Narodowym, a z nami Fernando Rodrigues Jr. Chciałem się spytać przede wszystkim, jak podróż do Polski i czy ten kraj już jest dla ciebie nie jest taką zagadką jak wcześniej, czy ty jesteś po wygraniu pasa osobą mniej anonimową dla Polaków?
Como foi a viagem aqui para a Polônia e o que você acha que as pessoas na rua, os poloneses, te conhecem mais agora?
Ah, com certeza. A viagem é um pouco cansativa, são 16 horas. Tem a relação do clima também. Eu saí do Brasil com 33 a mínima e a gente chegou aqui com 0, com 4 graus. Mas são ossos do ofício. Estou muito feliz aqui para divulgar esse big evento que o KSW está organizando, que eu tenho certeza que será o maior evento de MMA da história.
A, to spoko. <laughs>
Mogę sprawdzić? Powiedział, że podróż była bardzo męcząca, 8 godzin i że... Czy 6?
Więcej?
Więcej, ale nie 12, nieważne, ale powiedział, że jest, że 30, ale że 33 stopnie tam jest i ciężko mu się zaklimatyzować w Polsce.
Więcej? 16? 16. Bo jest 0 albo 4 stopnie. Boom. Ele entendeu.
Ah, good.
No a jak akurat nie wiem, czy rozpoznawalny co powiedział o Polakach?
Sobre seu conhecimento aqui na Polônia, você pode dizer algumas palavras?
Bom, Pozdrawiam Polski and Vanov and KSW. Os.
Pozdrawiam fanów z Polski. <laughs> KSW. Então, ele já conhece, você já conhece polonês, tak?
Não, não, <laughs> não, ainda não. Mas é uma língua muito difícil, né? Fala, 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 fala. <laughs>
Trudny język polski. Dobra, to pytanie jest o zestawienie z Marcinem Różalskim. Jak oceniasz pod względem sportowym tego rywala?
Então, o que você acha sobre o Marcin Różalski como lutador?
Bom, é um cara muito experiente, é um cara striker como eu, kickboxer. É um cara duro que vai até o final, mas eu tenho certeza que com a preparação que eu tenho em mente, o meu camp completo, estudando bem as falhas dele, as brechas que ele dá, eu tenho certeza que eu sairei vitorioso.
Jest strikerem, wywodzi się z kickboxingu. Jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, zawsze idzie do końca, ale ja wiem, że z takim przygotowaniem, jaki mam w planach, wyjdę z tego pojedynku zwycięski.
Po wygraniu pasa w walce z Karolem Bedorfem zostałeś nominowany na brązowy pas w brazylijskim jiu-jitsu. Czy masz zamiar, skoro Różal pochodzi, jakby jego dominująca wiadoma płaszczyzna to jest stójka, czy masz zamiar go poskręcać?
Depois de sua luta com Karol Bedorf, você foi promovido para a faixa marrom do BJJ, BJJ. E talvez você tenha um plano para fazer alguns tipos de submissões sobre Marcin Różalski.
Ah, com certeza, eu como um grande estrategista, a responsabilidade é maior ainda por eu ser o novo campeão. Eu tenho que entrar pra vencer, então eu vou explorar os pontos fracos dele, pode ter certeza.
Tak, zdecydowanie. Jest duża, duża presja na mnie jako nowym mistrzu, żeby jak najlepiej rozegrać tę walkę. I tak, zdecydowanie będę wykorzystywał jego słabe punkty.
Okej, wiadomo, że jakby nie ukrywasz tego, że jesteś człowiekiem religijnym, wierzysz w Boga, chrześcijaninem. Natomiast Marcin Różalski jest totalnym twoim przeciwieństwem. On nie dość, że nie wierzy w Boga, często mówi, że jest satanistą. I czy to ma dla ciebie jakieś znaczenie tak naprawdę w tej walce, bo to mnie ciekawi.
Isso significa alguma coisa para você que Marcin Różalski é satanista e você é um lutador muito religioso?
Bom, eu sinto que ele já tem uma grande desvantagem em relação a mim, porque meu Deus é muito superior, muito mais forte do que o Deus dele. E eu vou mostrar que a luz sempre se sobressai perante as trevas e essa vitória fica para a honra e glória do Senhor.
To jest jego ogromny słaby punkt, że jest satanistą, bowiem mój Bóg zdecydowanie jest mocniejszy niż to, w co on wierzy. I to będzie walka, w której jasność pokonuje ciemność i tak jest zawsze i on o tym się przekona.
To pytanie jest produkcja brazylijska, Silniejszy niż świat, która opowiada historię życia José Aldo. Chciałem się spytać, czy widział ten dokument, w związku z tym, że jest Brazylijczykiem, jest taka produkcja i nie wiem, może to są klimaty mu bardzo bliskie, nie wiem, z jakiej rodziny pochodzi, ale wiadomo, że fawela brazylijska nie jest, no, trudno się dorasta w takich warunkach, podejrzewam, więc chciałbym, żeby powiedział coś o tym.
Então, tem a história de José Aldo no cinema, que talvez você já assistiu esse filme. E o que você pode dizer sobre a situação dos lutadores que são da favela e eles vão para cima nas carreiras? Como?
I se você assistiu esse filme.
Eu assisti o filme, é um excelente filme, indico a todos assistirem. Sou fã do José Aldo, agradeço de coração tudo que ele tem, tudo que ele fez em relação ao MMA mundial, em levar a bandeira do nosso país. Para mim é um dos melhores pesos por pesos do mundo e sou um grande fã dele.
Mhm. Tak, oglądałem film i oczywiście wszystkim polecam go. I jeśli chodzi o José Aldo, to jestem jego ogromnym fanem. Dziękuję mu za to, co zrobił dla Brazylii, w świecie MMA, bo przez tyle lat powiewała flaga brazylijska na największych arenach na świecie. E a situação das pessoas das favelas e
Eu acho que não somente os lutadores das favelas, mas o lutador de MMA em geral no Brasil é muito difícil, gente. Eu peço que acreditem mais nesse esporte, que para mim o Brasil tem muito potencial, não somente para viver do futebol, porque eu sei que tem grandes atletas de MMA, para mim os melhores do mundo são brasileiros, então eu peço para os patrocinadores brasileiros, para a mídia brasileira, incentivar os atletas, o governo ter um projeto para ajudar os atletas de MMA no Brasil.
Jeśli chodzi o sytuację zawodników MMA, to nie jest tylko tak, że to ci z faweli mają ciężko, to generalnie ten sport jest bardzo, bardzo ciężko, żeby w nim zdobywać kolejne, kolejne, kolejne laury. Dlatego proszę o to, żeby media więcej uwagi poświęcały właśnie zawodnikom MMA, żeby sponsorów było więcej, bo to nie tylko futbol jest, nie tylko piłka nożna jest najważniejsza w Brazylii, ale właśnie też ogromne zasoby kryją się właśnie w świecie MMA. Dlatego też proszę o to, żeby też rząd brazylijski stworzył program dla pomocy tego rodzaju zawodnikom.
Super. A powiedz mi, czy kupiłeś sobie ten zegarek po wygraniu pasa? Jeżeli tak, to dlaczego nie pod kolor, czyli nie złoty?
Esse relógio você comprou depois da luta com Carlos ou antes?
Não, <laughs> não, não, eu sou fã de relógio, sou fã ainda mais do Invicta e eu já tinha antes já, mas eu comprei um depois da minha vitória.
<laughs> Tak, jestem ogromnym fanem zegarków, mam ich kilka, ale ten kupiłem przed.
Tak, ale teraz może złoty do pasa sobie kupisz.
Agora mais com cor Pra ficar junto com o cinturão.
Ah, é, não, eu comprei um dourado. <laughs> Yeah.
Już kupiłem złoty.
Ostatnie pytanie, bo faktycznie jakiś czas temu Mamed Chalidow stwierdził, że chętnie by się zmierzył z Fernando, no, nawet w kategorii ciężkiej. Czy w formie żartu, czy nie, oczywiście powiedział to, czy możesz się do tego ustosunkować w jakiś sposób?
Então, mesma pergunta sobre Mamed Khalidov, que ele disse, ele é cara do peso médio, mas ele disse que ele gostaria de lutar com você.
Aham.
O que você acha sobre ele? E ele estava brincando, meio brincando, mas o que você acha sobre isso?
É. <laughs> Bom, eu assisti umas lutas dele, cara duro, é um grande lutador aqui da Polônia. E eu sou contratado do KSW. Quem eles colocarem pra lutar comigo, eu vou derrotar, em nome de Jesus. Só que eu queria que ele respeitasse a categoria. A categoria dos pesos pesados é minha.
Oglądałem jego walki, widziałem, jak mocnym jest zawodnikiem, dlatego wiem, że jest tutaj ogromnie, ogromnie znany, wiem, że jest świetnym zawodnikiem. I oczywiście tak, jeżeli będzie taka sytuacja, to jestem zawodnikiem KSW i zmierzę się z nim, ale jeśli chodzi o kategorię ciężką, to ja tu jestem królem.
Jeszcze muszę o jedną rzecz spytać. Oczywiście na Stadionie Narodowym będzie pojedynek w wadze ciężkiej. Oprócz waszego kolejne dwa jeszcze, ale chodzi mi o Michała Kitę i Karola Bedorfa. Teoretycznie oczywiście wygrany z tego pojedynku, załóżmy, że Michał Kita go wygrywa, bo o to mi chodzi. Tutaj bronimy pasa, oddaje się, czy brałby pod uwagę zestawienie z Michałem Kitą? To jest człowiek, który wiadomo jest nie dość, że prostolinijnym człowiekiem, bardzo lubi wymiany w stójce, lubi się bić po prostu. I czy w ogóle kojarzy Michała? Ja go pytałem kiedyś o to, czy kojarzy Michała Kita, jak wygrał pas, właśnie w kontekście walki z nim. Powiedział, że nie. Ciekawy jestem, czy się coś zmieniło.
Então, ele está perguntando sobre o Michał Kita.
Michel Kita. Ok.
Exatamente. Então, antes você não conheceu ele, mas agora talvez alguma coisa mudou, porque ele vai enfrentar o Karol Bedorf nesse evento. E talvez, se ele vence e você vence, vocês vão se enfrentar no próximo evento para título. E o que você acha? Porque ele é um striker, ele gosta de briga também. Então, essa luta poderia ser casada muito bem. Então, o que você acha sobre Michał Kita agora?
Bom, eu ficaria muito feliz. Eu acompanho a carreira dele há um tempo. Sei que ele lutou no GP de pesados do Rizin. É um cara duro, é um cara muito experiente. Seria uma honra. Mas como eu repeti, eu tô aqui Para trabalhar para o KSW. Quem eles decidirem que eu lute, eu vou lutar.
Tak, ja go kojarzę. Sprawdzałem jego karierę i wiem, jak dobrze radził sobie w GP albo w Rizin. Dlatego jak najbardziej. Jeżeli ja jestem zawodnikiem KSW i kogokolwiek postawią przeciwko mnie, to będę z nim walczył.
Bardzo dziękuję, muy obrigado.
Muito obrigado. Thank you.